Biblia jako boskie objawienie, rozważana w świetle rozumu. Część czternasta. Typiczny charakter zakonu oraz autor zawartych w nich praw. Zakon mojżeszowy miał także charakter typiczny. Żydów rozdział dziesiąty werset pierwszy. Zakon jest tylko cieniem przyszłych dóbr, a nie ich rzeczywistą postacią. Stąd nie może żadną miarą przez te same ofiary, które corocznie i nieustannie się powtarzają, doprowadzić do doskonałości tych, co z nimi przystępują. Hebrajczyków rozdział ósmy wersety od drugiego do piątego. Jest on sługą świątyni i prawdziwego przybytku zbudowanego przez Pana, a nie człowieka. Każdy bowiem najwyższy kapłan jest ustanawiany do składania darów i ofiar. Dlatego było konieczne, żeby i ten miał co ofiarować. Gdyby zaś był na ziemi, nie byłby kapłanem, gdyż są tu inni kapłani, którzy ofiarują dary zgodnie z prawem. Służą oni obrazowi i cieniowi tego, co niebiańskie, jak Bóg powiedział Mojżeszowi, gdy miał zbudować przybytek, uważaj, powiedział, abyś uczynił wszystko według wzoru, który ci został ukazany na górze. Kolosan rozdział drugi wersety szesnasty i siedemnasty. Niechaj nikt nie odważa się krytykować was, czy to z powodu pokarmu i napoju, czy też z powodu święta, nowiu księżyca lub szabatu. To są tylko cienie rzeczy przyszłych, a rzeczywistością jest ciało Chrystusa. I tak dalej, ale tego zagadnienia nie będziemy obecnie szerzej omawiać, jako że jest to zbyt obszerny temat. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proponujemy wysłuchać na przykład wykładu pod tytułem Ofiary za występek. Tu jest link, w którym jest krótkie wyszczególnienie różnych rodzajów ofiar i ich antytypów, oraz omówienie antytypicznego znaczenia właśnie ofiar za występek, w jaki sposób my dzisiaj powinniśmy składać takie antytypiczne ofiary. Wracając do tematu, nawet mimo naszego pobieżnego przeglądu w kilku ostatnich odcinkach, znaleźliśmy dobitne dowody na to, że to prawo, zakon, jest naprawdę wspaniałą manifestacją mądrości i sprawiedliwości, szczególnie jeśli zwróci się uwagę na czas jego powstania. A przecież stanowi ono strukturę całego systemu objawionej religii, której szczegóły są rozwijane w pozostałych częściach Biblii.
Zgodnie z tym, co wskazywaliśmy omawiając poszczególne zarysy zakonu, wszyscy muszą przyznać, iż zakon analizowany w świetle rozumu nie nosi śladów autorstwa złych, podstępnych ludzi, lecz dokładnie odpowiada temu, czego natura naucza na temat boskiego charakteru. Zakon daje dowody Bożej mądrości, sprawiedliwości i miłości. Ponadto Mojżesz, którego charakter również omówiliśmy, ów pobożny i szlachetny prawodawca, nie przyznaje się do autorstwa tych praw, lecz przypisuje je Bogu. Druga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty czwarty, werset dwunasty. Pan rzekł do Mojżesza: wyjdź do mnie na górę i pozostań tam. Dam ci kamienne tablice, prawo i przykazania, które zapisałem, abyś mógł przekazać ludowi moją naukę. Piąta Mojżeszowa, rozdział dziewiąty, wersety od dziewiątego do jedenastego. Było to wówczas, gdy wszedłem na górę, aby otrzymać kamienne tablice, tablice przymierza, które Pan zawarł z wami. Przebywałem tam, na górze, przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Nie jadłem chleba ani nie piłem wody. Tam otrzymałem od Pana dwie kamienne tablice, zapisane palcem Bożym, a na nich wszystkie słowa streszczające to, o czym Pan mówił do was na górze spośród płomieni, w dniu zgromadzenia. Wtedy, po upływie czterdziestu dni i czterdziestu nocy, gdy Pan dał mi dwie kamienne tablice, tablice przymierza. Druga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty szósty, werset trzydziesty. Potem postawisz przybytek według wzoru, który ci ukazałem na górze. Trzecia Mojżeszowa, rozdział pierwszy, werset pierwszy. Pan przywołał Mojżesza i przemówił do niego z namiotu spotkania tymi słowy. Zważywszy na jego charakter oraz zawarte w zakonie polecenia dawane ludziom, by nie świadczyli fałszywie, unikali hipokryzji oraz kłamstwa, czy właściwym byłoby przypuszczenie, że taki człowiek mógł kłamać oraz wmawiać ludziom, że jego własne poglądy i prawa pochodzą od Boga? Warto byłoby także pamiętać, że obecnie badamy współczesne kopie Biblii i dlatego uczciwość, która ją cechuje, stosuje się też do następców Mojżesza, bo choć pomiędzy nimi znajdowali się ludzie źli, którzy starali się o własne dobro, a nie bliźnich, to oczywiste jest, że nie usiłowali sfałszować świętych pism, które do dzisiejszego dnia pozostały w zadziwiającym stopniu nieskażone. W tej kwestii polecamy także na przykład serię Liczbowanie Biblijne, tu jest link, oraz ten odcinek odwyku, tu jest link.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.